Ty, podcast mieliśmy nagrać.
Mhm.
Cześć, spotykamy się dzisiaj rozwinąć trochę e, krótki materiał Mateusza z nadmorza, z wakacji. <laughs> Wspominałeś o dwóch typach modeli. O modelach glassboxowych, o modelach blackboxowych.
Tak jest.
E, fajnie by było rozwinąć trochę ten temat, bo pojawiły się pytania w związku z tym. Czym się w zasadzie różnią, troszeczkę nadmieniłeś, natomiast może kwestia bardziej istotna jest tutaj, jak, jak te różnice mają wpływ na dyskryminację.
Na dyskryminację całości. Pojawiło się takie pytanie, bardzo fajne, bardzo dziękuję za nie. Dyskryminacja jakby jest takim pojęciem, które z perspektywy tutaj uczenia maszynowego, będziemy to upraszczać, powoduje, że coś nie jest dobrze odzwierciedlane. Czyli wyobraźmy sobie taką sytuację, że tak jak mówiliśmy o tej dyskryminacji, która może wystąpić na przykład w danych, tak? Czyli zrobimy teraz taki test, proszę sobie wyobrazić Chińczyka takiego typowego, nie? I każdy przed oczami ma jakiś tam obraz. Ale okazuje się, że w Chinach jest tam nie, chyba pięćdziesiąt dwie różne etniczności, z których oni pochodzą. Są ci e, Han, są e, Ujgurowie, są tam mniejszości koreańskie i w ogóle bardzo dużo innych. No i teraz my mamy jakiś wzorzec, taki wzorzec, który jest to uogólnieniem, natomiast y, pojawia się ten problem, że te mniejszości, na których z definicji jest bardzo mało, no jak one mają wpływ na to, czy rozpoznajemy daną osobę. No i teraz mówi się o tym w taki prosty sposób, że e, jak rozwiązać ten problem? No to zróbmy tak, żeby było porówno. I są takie dwie metody statystyczne, które są używane, czyli dobra, jak najwięcej mamy e, na przykład tych, tych ludzi, którzy są z rasy Han, to musimy teraz zrobić tak, żeby wszystkich było porówno. No ale jeżeli to się nazywa taka metoda undersampling, nie? E, czyli zbierzemy mniej próbek, tak żeby było mniej więcej porówno. No ale problem jest taki, że jest bardzo duża różnorodność e, tych ludzi, którzy się tam pojawiają. No więc e, to są bardzo różne. Weźmy sobie taki przykład, nie wiem, niech, niech będzie to o biometrii twarzy, nie? Czyli mamy różną twarz, mamy różne cechy, mamy różne efekty, efekty krzyżowania i tak dalej. No więc jak teraz to ograniczymy, to to będzie miało znowu negatywny wpływ, nie? No więc y, druga metoda jest taka, żeby zrobić oversampling, czyli wziąć kilka razy, no i powiedzmy to jest takie kopiuj wklej, powiedzmy, że ty jesteś jakąś mniejszością e, w Czechach, robimy kopiuj wklej i jest cię teraz dwadzieścia, no ale to też powoduje problemy, no bo jeżeli jesteś mniejszością, która jest idealnie skopiowana, wklejona, no to też wpływa na dane. No i teraz jak ta, jak ta dyskryminacja jakby jest związana z tymi blackboxowymi i glassboxowymi modelami, no bo jakby o to nam chodzi na koniec dnia. E, problem z modelami blackboxowymi jest taki, że na początku przy uczeniu starasz się jak najlepiej e, wszystkie te dane zbilansować, to znaczy tak, żeby była reprezentacja. W idealnym świecie mielibyśmy reprezentację dokładnie wszystkiego, co się znajduje, czyli jeżeli mówimy o twarzach, to mielibyśmy wszystkich obywateli, zrobimy sobie tam jakąś zgeneralizowany model twarzy. E, Natomiast w sytuacji, kiedy no musimy, żeby się uczyć, mieć jakąś ograniczoną próbę, no to ta ograniczona próba musi być wybrana. No i teraz ten problem etyczny, który się pojawi, to znaczy, kto jest reprezentatywny, nie? Ile ludzi wystarczy, żeby być reprezentatywnym.
Mhm.
No i dobrze, więc wiemy, że na pewno jakby w samej metodzie popełnimy błąd, no bo nie będziemy, nie weźmiemy wszystkiego pod uwagę. No to teraz jak ten błąd sprawdzić? I przy blackboxowych modelach ten błąd jest sprawdzany właściwie tylko wtedy, kiedy już jest za późno, to znaczy mamy model, który funkcjonuje i mówimy, dobra, nie rozpoznaliśmy znaku stop, nie rozpoznaliśmy twarzy, bo ktoś jest z jakiejś innej grupy i, i coś tam się stało, nie? E, więc testuje się go na zbiorze danych i patrzy się tylko, co jest na środku. I teraz ta różnica w stosunku do glassboxowych modeli jest taka, że tam jesteśmy w stanie zobaczyć, aha, podjąłem taką decyzję, ponieważ e, odległość pomiędzy oczami albo tam rodzaj symetrii twarzy, który ma współczynnik tyle, był taki i taki. Mhm, no to znaczy, że teraz zastanawiając się nad tym, są jakby parę metod do tego, żeby to poprawić, tak? Czyli przeuczyć taki model, naprawić. E, taka pierwsza metoda, także przy blackboxowych po prostu przeucza się ten model, mówiąc, ale ziomek, na wyjściu ma wyjść tak, tak? Czyli ja nie chcę, żeby tutaj pojawiła się taka dyskryminacja. I były takie przypadki akurat w przypadku rozpoznawania twarzy, gdzie Microsoft e, właśnie ze swoimi algorytmami rozpoznawania twarzy robił takie rozwiązania. W przypadku glassboxów wystarczy spojrzeć, mówisz, aha, to jest tam, to teraz nie optymalizujemy całego modelu, bo optymalizując cały model, e, rzuca się jakby bardzo wieloma zmiennymi, czyli tymi wskaźnikami, które tam się pojawiają, takimi. E, no i jak tutaj dodasz, to tam się może zmienić i tak dalej i nie widzisz tak do końca, jak co się tam dzieje. W przypadku glassboxowego mówisz, ok, chodzi nam o odległość pomiędzy oczami, ona nas tutaj zawiodła, optymalizujemy poprawę tego, no i jesteśmy w stanie szybciej do tego dojść, nie? Dochodzi czasami do takich paradoksów przy jakby uczeniu maszynowym, gdzie te wskaźniki są bardzo nieintuicyjne, no bo tak okazuje się, że tak są dobre wyniki, ale no jakby jakbyś to spojrzał jak, jako człowiek, te cechy, które gdzieś tam są określane, są, są nierozsądne, więc to jest jakby ta różnica glassbox w stosunku do dyskryminacji co do blackboxa, ale to nie rozwiązuje całkowicie problemu dyskryminacji w danych, nie?
Okej, a gdyby dane weryfikować pod względem dyskryminacji jeszcze przed jakby wrzuceniem na model, że tak powiem?
Mhm. Jest, jest trochę takich metod do, do podejścia tego, bo jakby to, co zazwyczaj się robi, to jest eksploracja danych, czyli wchodzę, patrzę, jakie dane mam, jakie one są różnorodne, na ile podobne i tak dalej, i tak dalej. I pojawiają się pierwsze narzędzia, które są z tym związane. Takim pierwszym kawałkiem, który jest rozwijany i bardzo serdecznie polecam, chociaż jest na takiej wstępnej fazie, jest Fairlearn. To jest taki framework, może o nim jeszcze kiedyś opowiemy, który pomaga właśnie poradzić sobie z niezbilansowanymi klasami.
Część klas wiadomo, że jest bardzo wrażliwa, czyli właśnie te etniczności, narodowości lub tam y, płeć i, i inne takie. Oni tam proponują kilka metod, które, które to rozwiązuje i to jest jakby kawałek software'u, który pomaga sobie z tym radzić, ale jest bardzo nieidealny, bo y, zawsze jest tak, że jeżeli chcemy coś skompensować, bo czegoś jest mało, a chcemy, żeby było więcej, no to jest to kosztem czegoś. Więc y, jest to takie fajne podejście, pokazuje, że szukamy rozwiązań i jakby technologia też poszukuje rozwiązań, ale no, jest to znowu na takim poziomie uogólnienia, że ktoś mówi, dobra, to teraz zrób mi tak, żeby rozpoznawało to i to i nie ma takiego głębszego zrozumienia, a dlaczego tak się stało, nie?
Mhm. Okej, dobra, to mamy poruszone jakby tematy uczenia maszynowego głównie. Mieliśmy rozmawiać o sztucznej inteligencji, więc y, może spróbmy sobie takie rozgraniczenie tego, co jest czym, bo w chwili obecnej, jak już rozmawiałem z Michałem, jakby regulacje Unii Europejskiej y, traktują jedno i drugie tym samym prawem y, i tak naprawdę pod to samo jest to, y, y, o, o, obie jakby te dziedziny są podpięte.
Tak. Mhm.
Natomiast warto nadmienić, że są pewne znaczące różnice między jednym a drugim.
Tak, tak. Zdecydowanie. Ja, ja w ogóle jest tak, mam takie wrażenie, że uczenie maszynowe, czyli machine learning i sztuczna inteligencja jest używana bardzo często zamiennie. E, tak dzieje się ze względu na to, że ludzie...
Bardziej trendy jest mieć domenę A I.
Bardziej sexy dokładnie jest mieć domenę A I, tak, tak. E, ludzie, ludzie jakby patrzą na to, co sobie wyobrażają, tak? Tak jak wyobrażyliśmy sobie wcześniej tego w cudzysłowie Chińczyka, tak teraz wyobrażamy sobie sztuczną inteligencję i mamy pojęcie, kurczę, jakie to będzie wielkie, wspaniałe i o co tu chodzi. I są definicje, i są definicje, które są tymi jakby w Unii Europejskiej, są takie troszkę bardziej naukowe o uogólnionej sztucznej inteligencji albo tam o inteligen- sztucznej inteligencji różnego typu. I tutaj ważne jest, żeby rozgraniczyć, nie? Że uczenie maszynowe to jest jakby metoda sztucznej inteligencji, czyli to jest jakby w worku tym, tak, że możemy tworzyć sztuczną inteligencję między innymi za pomocą uczenia maszynowego. I ludzie to, to używają zamiennie, bo jakby no, nie ma za wiele mm, innych metod, które w tej chwili są wykorzystywane, e, z tego co mi wiadomo. Natomiast e, to jest tak, tak wrzucane w prawo i w lewo. No ale jaka jest, to jaka jest tutaj różnica, nie? W sensie jakiej, e, czemu ludzie to tak mylą? E, Inteligencja ogólnie, to czyli uczymy się na podstawie obserwacji, historii, błędów, jakie popełniliśmy i feedbacku, nie? Tak działa ogólnie uczenie maszynowe, czyli tam uczymy pewnej historii, nie wiem, tak jak ten przykład sędziów w Estonii, tak? Gdzie, nie pamiętam, tam chyba do dziesięciu tysięcy euro ma orzekać automat. Czyli zrobili sobie model uczenia maszynowego, wyuczyli go na poprzednich decyzjach i co się stało?
Czyli prece- na, na, na podstawie precedensu uczenie, tak?
Na podstawie tego, jakie były poprzednie decyzje sędziów.
Mhm.
I co się stało jakby? Jak byś ty to ocenił?
Bardzo, bardzo jestem ciekaw. Nie wróżę rewelacji, że tak powiem.
Znaczy, wiesz co, ja, ja mam takie odczucie, że to jest powielanie biasów, tak? Bo, bo zobacz, że jeżeli jakikolwiek decyzja wcześniej była podjęta źle, oczywiście to jest jakieś tam małe ryzyko do paru tysięcy euro, ale to będziemy ją powielać.
No. No to zależy, kogo się sądzi. Dla niejednego dziesięć tysięcy euro to wcale nie jest tak mało, prawda?
No, E, to, to jakby kwestia jest tego, że jest bardzo dużo, ponieważ dane z definicji są brudne, są zanieczyszczone takimi biasami, nie? To jak ten przykład badań w Izraelu, gdzie e, sprawdzono, jakie są wyroki, jak sędziowie są zaraz przed lunchem i zaraz po lunchu, nie? Najostrzejsze były przed lunchem, bo już biologia wpływała na to, że podnosi się pewnie kortyzol i tam jesteśmy coraz bardziej zdenerwowani, a po lunchu były najbardziej łagodne, nie? No i, i, i teraz...
I to też jest jakby statystyka, więc jakby tutaj też pewnie mamy jakieś zabrudzenie.
No dokładnie, dokładnie. No, no więc dobra, uczymy się na historii, ale ta historia jest nieidealna, nie? I teraz e, ja bym powiedział, że różnica między sztuczną inteligencją a metod- metodami uczenia maszynowego no jest, jest zasadnicza. No, sztuczna inteligencja ma być tym takim, szczególnie ta uogólniona A G I, no, ma być takim bytem, który, do którego dążymy, który nas przewyższa, który jest w stanie sobie poradzić z y, takimi właśnie biasami. Natomiast y, tych biasów pojawia się tutaj mnóstwo. Nie wiem, czy kojarzysz przykład z Twittera, gdzie tam e, była taki, był taki chatbot konwersacyjny do sztucznej inteligencji, który uczył się na podstawie danych z Twittera i został ksenofobem po, nie wiem, tam paru godzinach uczenia i zaczął...
Tak, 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 tak. Zaczął grozić rasie ludzkiej, że coś było takiego, jakieś winy.
Tak, to, to, tam były takie, jakby został wyłączony ze względu na, no, prawdopodobnie na dane wyjściowe, no bo nauczył się tego, czego jest dużo, a że niestety jest dosyć sporo hejtu, to, to tak się to pojawiło. Ale no, to pokazuje, że niestety jak w blockchainie jest pewna demokracja. Jak ktoś ma większość, to jest w stanie przeuczyć tak, że to, że będzie szło w tą stronę.
No tak.
Więc tak zamykając ten temat, sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe. Uczenie maszynowe to takie metody, klocki, z których staramy się obecnie budować sztuczną inteligencję. Co do definicji sztucznej inteligencji, myślę, że jest ich bardzo wiele, natomiast rozmawiamy ogólnie o tej definicji, która jest w Unii Europejskiej, bo staramy się trzymać regtechu i tego, jak to będzie aplikowane, ale ja bym miał jeszcze tutaj taki, taki dosyć duży margines co do tego, że to będzie redefiniowane, no bo y, mamy worek sztuczna inteligencja, no i w tym jest cała statystyka, uczenie maszynowe, głębokie uczenie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. No jest to jedna z dziedzin, które się w tej chwili najszybciej rozwijają i to na wielu frontach, wiele firm pracuje nad tym, jakby tutaj przyrost danych i jakby to, jak się rozwija sama sztuczna inteligencja w różnych spektrach, jest wykładniczy, więc, więc że na przestrzeni kilku następnych lat dopiero zobaczymy, jakie będą <laughs> definicje, do czego dojdzie, jakie wynikną z tego problemy i, i jakie wynikną z tego korzyści, bo myślę, że mimo wszystko korzyści będzie więcej niż problemów.
Tak, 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 tak. Będzie impreza. A ty się obawiasz tego, co tam będzie?
No odrobinę, jakby zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli stworzylibyśmy taką tą, nie wiem, skynetową jakąś, powiedzmy, wersję sztucznej inteligencji już tą, która sama by decydowała o, o, o wszystkim i miała duży wpływ na środowisko i, i, i w ogóle, To obawiam się chyba najbardziej tego, że będzie próbowała rozwiązać jakiś problem, którym po prostu na jednym z stepów to człowiek będzie przeszkodą. I tutaj jakby eliminacja zupełnie nie w negatywnym tego słowa stwierdzeniu, że, że, że próbuje się pozbyć rasy ludzkiej, tylko po prostu stwierdzi, że akurat człowiek tutaj w tym elemencie rozwiązania problemu, który przed nią sobie postawiła, ehm, tak, jakby nie pomaga całemu, całemu tematowi, więc, więc po prostu będzie, będzie trzeba go wyeliminować.
No, no, no tak, tak. Jest zbędny.
No i tutaj jest jakby gdzieś tam jakaś tam. Natomiast wierzę w to, że, że, że regulacje pozwolą na to, żeby jakoś nad tym zapanować, choć no nie ukrywam, że jest to coś, co jak się szybko wymknie spod kontroli, to możemy się nawet nie zdążyć mrugnąć. <laughs>
<laughs> Może tak być, prawa Asimowa, które mówią o tym, nie, przede wszystkim nie, nie będziemy krzywdzić człowieka, nie?
Mhm.
I teraz mamy, mamy taki problem moim zdaniem, który będzie się nam pojawiał cały czas, to znaczy prawa Asimowa jako prawa są logiczne i zrozumiałe e, dla ludzi i trzeba je zaprogramować.
Tak.
A każda translacja jest nieidealna, więc tak jak tam ludzie z Intelligence czy innych organizacji, które zajmują się właśnie takimi problemami, jak tu postawić płotki, żeby ta sztuczna inteligencja, jak już powstanie, żeby nam nie zrobiła kuku, no to, to jest bardzo trudne, no bo jak to będzie inteligencja, no to jakby dookoła tych płotków będzie w stanie sobie przeskakiwać. Nie? To jest takie pewne uproszczenie, ale...
Gorzej jak jeszcze zrozumie, że te płotki ktoś postawił po to, żeby ją ograniczyć w jakiś sposób, nie?
Tak, i w jakim celu? Dokładnie, i w jakim celu. No więc jakby e, ja uważam, że to jest taka zabawa mocy obliczeniowych, nie? Tam był, ostatnio Michał wspomniał o, o Dojo i Tesli i o tym, że będziemy mieli zaraz eksaflopy, które sobie jeżdżą z nami w aucie. E, superancko. E, my mamy też jakieś zdolności tam kognitywne i mamy tą wspaniałą cechę, że zapominamy. E, w pewnym momencie
W pewnym momencie padła nam bateria w aparacie.
zupełnym, zupełnym przypadkiem.
Zupełnym przypadkiem. W pewnym momencie.
E, W pewnym momencie będzie tak, że zdolności ludzkie, to znaczy to, to jak my postrzegamy, uczymy się, rozwijamy, jakby ta nasza inteligencja będzie po prostu przeskoczona przez hardware i przez software, także dochodzimy do tej granicy. Będzie wesoło.
Będzie wesoło. Dobra, myślę, że z racji tego, że mamy już naprawdę końcówkę baterii, na dzisiaj sobie skończymy. Temat na pewno będziemy ciągnęli w kolejnych odcinkach. Myślę, że z tego, co dziś powiedzieliśmy, też urodzą się jakieś pytania. Mam, tak, mam taką nadzieję.
Oby.
Jeśli tak, to po prostu skomentujcie. Będziemy się starali odnosić do wszystkiego, co, co jakby Was interesuje przede wszystkim, bo, bo to dla Was to nagrywamy. I zapraszamy na następny odcinek.
Do kolejnego. Dzięki.
Dzięki.